Z tropikalnych krajobrazów Chin prosto w śnieg i mróz, ten moment naprawdę zszokował Kasię Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Powrót Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego do Polski po ich spektakularnej i niezwykle intensywnej podróży po Chinach stał się jednym z najchętniej komentowanych tematów w mediach społecznościowych u progu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Para, która przez ostatnie tygodnie chłonęła egzotykę najdalszych zakątków Azji, została brutalnie skonfrontowana z surową polską zimą, co wywołało u nich niemały szok termiczny i emocjonalny. Po tygodniach spędzonych w wilgotnych, tropikalnych lasach oraz na rajskich, skąpanych w słońcu plażach, ich codzienna rzeczywistość w kraju okazała się równie zaskakująca, co najdziksze ostępy chińskiej dżungli. Wyprawa ta, będąca dla wielu jedynie sferą marzeń, dla Cichopek i Kurzajewskiego stała się prawdziwym testem wytrzymałości, otwartości na nieznane oraz okazją do przeżycia przygód, które na zawsze zmieniły ich perspektywę na otaczający świat, ukazując gigantyczne kontrasty między nowoczesnością a dziką przyrodą. Podróż pary do Chin okazała się fascynującą mieszanką czystej adrenaliny, kulturowych odkryć i niecodziennych doświadczeń, które regularnie relacjonowali swoim fanom. Odwiedzili miejsca magiczne od gęstych, nieprzebytych tropikalnych lasów, w których człowiek czuje się jedynie kruchym gościem, po malownicze wybrzeża znane na całym świecie jako chińskie Hawaje. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania. Katarzyna dzieliła się zapierającymi dech zdjęciami z serca dżungli, gdzie natura wciąż dyktuje własne warunki, a Maciej z pasją relacjonował mrożące krew w żyłach przejście po wiszącym moście nad przepaścią, co wymagało od nich ogromnej koncentracji i sprawności fizycznej. Nie zabrakło jednak momentów głębokiego wyciszenia. Para zwiedzała tradycyjne wioski rybackie, brała udział w ceremoniach herbacianych o wielowiekowej historii i z bliska obserwowała codzienne życie mieszkańców Chin, które drastycznie odbiega od europejskiej, uporządkowanej rzeczywistości, zachwycając bogactwem zapachów, kolorów na lokalnych rynkach oraz unikalnym rękodziełem niedostępnym nigdzie indziej na świecie. Cichopek i Kurzajewski świadomie zrezygnowali z utartych szlaków turystycznych, wybierając mniej uczęszczane trasy, co pozwoliło im poznać prawdziwe, nieoczywiste oblicze Chin od neonowych metropolii pełnych drapaczy chmur po ukryte w górach osady, gdzie czas płynie zupełnie innym rytmem. Obserwowali nietypowe zwierzęta i poznawali roślinność, która w Europie praktycznie nie występuje, co dla obu doświadczonych podróżników było źródłem nieustannego zdumienia. Ta intensywna wyprawa była czymś więcej niż zwykłym urlopem. Stała się lekcją pokory wobec sił natury i testem na gotowość podejmowania ryzyka, co nie tylko wypełniło ich albumy tysiącami unikalnych kadrów, ale przede wszystkim wzbogaciło ich wewnętrznie, pokazując, że prawdziwe piękno odkrywa się tam, gdzie kończy się komfort znanej codzienności. Każdy etap tej drogi tworzył opowieść pełną emocji, których jak sami przyznają nie sposób w pełni oddać słowami, a które pozostaną w ich pamięci jako jeden z najważniejszych rozdziałów wspólnego życia.
Jednak to moment powrotu do ojczyzny okazał się dla nich najbardziej uderzającym doświadczeniem, uwidaczniającym kontrast między egzotyką a polską codziennością. Po wyjściu z samolotu para trafiła wprost w środek srogiej zimy, temperatura spadła o kilkadziesiąt stopni w porównaniu do azjatyckich tropików, a wszechobecny mróz i biały śnieg stały się pierwszym, surowym przypomnieniem o powrocie do obowiązków. Zimowa szarość i mroźna aura wymagały od nich błyskawicznego przestawienia się z tropikalnej mentalności na rytm codziennych spraw, spotkań zawodowych i domowych zadań. Mimo tego pogodowego szoku, to nie aura wzbudziła największe emocje u fanów i samej pary. Prawdziwym symbolem powrotu do rzeczywistości okazało się niezwykle entuzjastyczne powitanie przez ich ukochanego psa. Czworonóg, który nie odstępował ich na krok, przypomniał podróżnikom, że choć egzotyka jest ekscytująca, to właśnie w domowych gestach i znanych miejscach kryje się największa radość. Ich pupil stał się swoistym przewodnikiem po nowej starej codzienności, udowadniając, że domowe życie potrafi dostarczać równie silnych i pięknych emocji, co najdalsze wyprawy na krańce świata.